Dlaczego Ewangelie są cztery? Jak dokonano ich wyboru? Ewangelia to inaczej dobra nowina, zapowiedź zbawienia przyniesionego przez Jezusa. Początkowo Ewangelię przepowiadano ustnie. Od drugiego wieku zaczęto tak nazywać również pisma przedstawiające życie Jezusa i jego nauczanie. Termin Ewangelie w liczbie mnogiej wprowadził święty Ireneusz, biskup Lyonu i doktor Kościoła. To on dokonał wyboru czterech Ewangelii kanonicznych, czyli zawierających prawdziwe nauczanie apostołów. Są to Ewangelie według Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Były one w użyciu już we wspólnotach pierwszych chrześcijan. Wszystkie one zostały spisane w pierwszym i drugim wieku. Ich autorami byli apostołowie Mateusz i Jan oraz osoby, które zebrały świadectwa apostołów. Marek to uczeń świętego Piotra, a Łukasz uczeń świętego Pawła. Wybór czterech Ewangelii zatwierdził w szesnastym wieku Sobór Trydencki. Inne rzekome Ewangelie to apokryfy. Oznacza to, że są nieautentyczne lub nawet heretyckie. Chodzi o około pięćdziesięciu pism bardzo się od siebie różniących, powstałych między drugim a piątym wiekiem, by uzupełnić pewne luki na temat życia Jezusa. Jednym z najsłynniejszych apokryfów jest protoewangelia Jakuba, poświęcona dzieciństwu Jezusa. Niektóre z tych opowieści to czysta fantazja, inne są bardziej wiarygodne. Są wśród nich dzieła bluźniercze, ale są też bardzo pobożne. Autorstwo niektórych z nich przypisywano apostołom. Jest na przykład Ewangelia Tomasza, choć wcale nie wyszły one spod pióra apostołów. Przedstawiony w apokryfach obraz Jezusa w istocie jest sprzeczny z obrazem głoszonym przez dwunastu. Dlatego Kościół nigdy nie uznał ich autentyczności. Dlaczego Ewangelie kanoniczne są cztery? Liczbę tę wskazał święty Ireneusz, opierając się na dwóch biblijnych wizjach. U proroka Ezechiela chwała Boża objawia się pośród istot z czterema twarzami. W Apokalipsie przy tronie Bożym stoją cztery istoty. Według świętego Ireneusza te cztery istoty razem w pełni ukazują chwałę Boga. Tak samo cztery Ewangelie razem w pełni ukazują Jezusa. Zarówno u Ezechiela, jak w Apokalipsie cztery istoty mają wygląd człowieka, lwa, wołu i orła. Święty Ireneusz, a w ślad za nim święty Hieronim łączyli każdą z tych istot z jednym ewangelistą. Symbolika przyjęta przez świętego Hieronima nadal jest żywa w kulturze zachodniej. Celnik Mateusz, jeden z apostołów, spisał Ewangelię po aramejsku lub hebrajsku z myślą o Żydach nawróconych na chrześcijaństwo.
Symbolem Mateusza jest człowiek, ponieważ jego Ewangelia rozpoczyna się genealogią Jezusa, prawdziwego człowieka. Marek spisał przepowiadanie świętego Piotra. Marka symbolizuje lew, oznaczający Bożą moc. Ten symbol słusznie bywa kojarzony z Wenecją. Według legendy Markowi, kiedy zbłądził podczas podróży po weneckiej lagunie, ukazał się anioł o wyglądzie lwa. Obwieścił Markowi, że jego ciało tam spocznie i będzie czczone. Łukasz, lekarz z Antiochii, był uczniem świętego Pawła. Spisał po grecku nauczanie apostoła narodów. Ewangelię Łukasza rozpoczyna scena ofiarowania w świątyni jerozolimskiej. Cóż zatem mogłoby go symbolizować lepiej niż wół, zwierzę ofiarne w judaizmie? Został jeszcze Jan, czyli uczeń, którego Jezus miłował. Jest on autorem czwartej Ewangelii, najbardziej mistycznej i teologicznej, wznoszącej naszego ducha na wyżyny. Dlatego Jana symbolizuje orzeł.